No i motor wygląda tak. Ogólnie spróbuję podłączyć tutaj paliwo, może pompa poda, podłączę akumulator. Spróbuję zakręcić, może uda się uruchomić. Będę wiedział, na czym stoję. Akumulator podłączony, paliwko zaraz puszczę i spróbuję zakręcić. Zobacz, cokolwiek leci. Nie ma co dalej męczyć maszyny. No. A moduł zapłonowy to w trasie żeś zgubił, czy co? I nawet nie ma go nigdzie przykręconego. Powinien tutaj być wczepiony i co, i nie ma? Wypadło. Jeszcze w międzyczasie chciałbym usunąć te badziewne naklejki. No i od razu lepiej. Nie ma badziewnych naklejek. Jeszcze zostało mi tutaj na baku, więc tą jeszcze zerwę. Tego bezdomnego też będę chciał zerwać z dwóch stron. Teraz wywalę te kierunkowskazy. Co tutaj mamy? To jeszcze jest w miarę, ale wszystkie pozostałe. Tylnych nie ma wcale. A ten jest uszkodzony. Będą tutaj zupełnie inne kierunkowskazy, bardziej wyglądające z epoki. Mocowanie, ten podłączenie fachowe. Jest łączka. Oczywiście z drugiej strony tak samo jest zrobione. I już bez kieruneczków jest. No i mamy, zamówiłem moduł zapłonowy.
Także jest moduł, także i cyk. No i mamy moduł Denso. Zakładam akumulator, ściągam bak, podpinam zbiornik taki chwilowy z paliwkiem i za chwilę się widzimy. Ale zanim jeszcze, o, proszę bardzo, widzicie, brakujący element układanki być powinien tutaj, a tu nic nie było. Moduł siedzi, akumulator, zbiorniczek, kluczyk, cyk, filtr założymy. Zły objaw. Jak słyszeliście, nic dobrego się tu aktualnie nie dzieje w tym silniku. O, nie ukrywam, że jestem troszeczkę wkurzony. Wezmę, pościągam przewody wysokiego napięcia, wykręcę świecę i zobaczę, czy zobaczę sobie, czy przypadkiem nie wali któryś zawór tłok. Wezmę tam kamerę, wprowadzę. Nie uda mi się chyba zrobić, żebyście mieli to nagranie. Po prostu wam powiem, co ja tam widzę. No i tyle. Ale powiem wam coś, że zanim wprowadzę kamerę, to coś tutaj znalazłem. Gumeczka stąd. Trochę struchlała, ale ją na razie zabiorę stąd. Taka ciekawostka. Ogólnie tak. Już nie będę męczył tego silnika, no bo mi szkoda, nie ukrywam. Jak już ogólnie dostał po tyłku, no to już trudno. Z kamery wynika, że na tym cylindrze odbiły się dwa zawory. Może uda mi się wrzucić filmik, jak to tam wygląda.
Tak czy inaczej głowa jest do ściągnięcia niestety. Ale może i dobrze, przy okazji sobie zrobię rozrząd i inne pierdoły. Trudno.
Powiedziałem, że chcę go zrobić, także zrobię. Ogólnie z takich fajnych informacji powiem Wam, że osoba, od której ja ją kupiłem, zrobiła tym motocyklem około 1000 km. Skąd to wiem? Bo znalazłem aukcję, którą ktoś wcześniej jeszcze sprzedawał ten motocykl. I sprzedawał ten motocykl, no też w kiepskim stanie, ale on odpalał i jeździł. I dodawał do tego jeszcze drugą spaloną ramę. Dlatego dostałem właśnie te koła. I co? No i podejrzewam, że tutaj im zrypał się ten zawór, bo tam dwa zawory są zrypane i żeby to opierdzielić, a żeby nikt tego nie mógł przy nich odpalić, to wyciągnęli moduł. Także podejrzewam, że tak sprawa wyglądała. No ale co? Werdykt jest taki, że i tak rozbieram i będę to naprawiał. Także tak cóż, trzeba ściągnąć główkę w motorku. No niestety. Bywa i tak. W tym odcineczku byłoby na tyle. Także do następnego.